Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rocket League.
O kur...
Dzisiaj ze mną Boluś oraz Tanas.
Cześć.
Cześć, cześć.
Kurde, dawno nie graliśmy w ogóle w takim zespole w Rocketa, powiem wam, mam nadzieję, że wygramy.
2 miesiące.
W ogóle zobaczcie, ja mam takie biedne auto w stosunku do was.
W 57 graliśmy ostatni raz.
Weź, ej, weź mi zainwestuj w jakiś samochód.
Chcesz? Ja mam. Ja mam dwa breakouty.
Jadę kala mam.
O, no to jakbyście mogli mi tutaj ładnie coś kiedyś podrzucić.
Ja ci później dam.
Dobra, ty Tanas, jadź pierwszy.
Jadę, jadę, no jadę.
<clears throat> Dobra, wygrywamy to, jedziemy z tym meczem, wygrywamy to.
No kurwa, ekspert.
Muszę już, czuję, dobra, wiesz,
Moja?
Plus.
śmiało, nitro zajebał, okej. O, już gol, już gol będzie.
On mówi?
On coś tam gada do nas, czy mi się wydaje?
A, coś tam mówił.
Tak, jeżeli go stara w 57 chyba coś tam.
<coughs> No, poszła.
Aj, kurde. Dobra, ich wyjaśniłem na sukę, czekajcie, ja cofam.
Dobra, ty tam z przodu siedź z nimi.
No tak, tylko ja po nitro jechałem, wiesz? O, coś z tego będzie.
Dobra.
Lamborghini.
Kurwa mać.
Za mocno.
Ale o Jezus Maria, chyba mnie nie lubi.
Nos, pobili go i uciekli.
Uciekli na... <clears throat> Dobra, o, czekaj, teraz.
No kurwa.
Na bosaka.
Dobra, uważaj.
Tanas? Brawo.
Nie wiem, czy takie brawo.
Nie chciałem tak.
Nie dam rady. Wjebią nam, no.
No, wiebo. O, brawo, kurwa. No teraz to było brawo. Gościu.
O kurwa.
Moja.
Zajebali mnie teraz.
Dobra.
Dobra, easy.
Luz, luz, spokojnie.
Dwa busta tutaj przodu.
Ej, tam. Wyjebałem go.
No i wyjebany jestem. Gol. Nie ma! Kontra!
Kontra. O
Ale save'a
O Boże, co
ja.
zrobiłem, kurwa.
żeśmy się wyjaśnili na sukę tu oboje.
Ale save'a zrobiłem, ty. Następna.
O! <laughs>
O, jaka wrzuta, ty.
Nie możemy tak we dwóch. Ja będę z tyłu jak coś.
A przecież to na dobre wyszło teraz. Prawie. <clears throat> Nie no, to do pierwszej bramki, nie?
Odbij mi się. Dobra, chuj.
Ty gol. Nie ma. Kurwa. Będzie ciężki, coś czuję, że będzie ciężki mecz, nie?
Tak. O, trochę ranki spore.
Nie pierdol. Co ty masz za rangę tu?
Ja?
Ja?
No my mamy kurwa pod niebieskie gwiazdy prawie, nie?
Nie pierdol, nawet nie
Ja nie mam gwiazdy.
No naprawdę.
masz kurwa.
Ja
Jak to?
Naprawdę.
mam złotej, gościu.
Ja stary mam złotą gwiazdę, nie? Tutaj.
Dobra.
I tutaj tam niedaleko brakowało do niebieskiej, nie? To wiesz.
Weź tam wystaw.
To cię.
Aha, dobra.
No dawaj, dawaj, dawaj. O ja. Nie wiedziałem, że to się...
No wystawiłem, gościu.
Oni ten... Nie wiedziałem, że oni tak fakają to.
Miał tam to lepiej trochę wystawił.
Uważaj, brama. No.
Nie zdążę.
<clears throat> To było za szybkie. No czekajcie, ja sobie troszeczkę głośniej muzykę wezmę.
Pup.
Znaczy nie muzykę, tylko ogólnie
Ale ty co?
Pupcing.
Czy im wybroniłem tyle to, gościu?
dźwięki. Pupcing, dobra, 3 minuty jeszcze. Także myślę, że to zdążymy zaraz odeprzeć ten atak.
Jadę.
Jedź śmiało.
Jedź.
Po prawej spróbuję. Kurwa, zajebie usta. O, jednak nie.
Kurwa, nie mam je.
Kurwa, zabrał mi to. Uważaj, bo jedzie. Nie, nie, nie jedź.
Zależ mu boosta. Nice.
Ja pierdolę, co tu się dzieje, ty.
Weź tam nas wyjedź. Nice. Kontra. Próbuj to po bandzie powoli wprowadzić do góry. Kurwa. Jak mi ściągnął.
Lamborghini, Lamborghini.
Kurwa.
Dobra, prowadź to. Dawaj to, kurwa.
Dawaj, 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 dawaj.
Nabiło mu się.
O, przeleci. Nice. Nice, nice.
Easy. Zostaw.
O Jezus.
Kurwa, Tanas.
Uważaj, jedzie.
Dobra, o jest Tanas, masz. Aj.
Tanas masz.
O Boże, nie, kurwa, boosta aż mi brakło.
Miałem ci wystawić.
O kurwa, sorry.
O kurwa, panie, co ty?
Byłem tego dużego chuja, to nawet nie wiem, kiedy uderzę.
Jak obroniłem? O no kurwa.
O jest. Tanas bierzesz czy nie?
Ta, ta.
O.
Bez boosta to wtedy albo ja byłem. Ale już mam, więc easy.
Moja.
Dawaj, bierzesz? Kurwa, stoi na bramce cały czas.
We dwóch stoją, ty, bez kitu.
No też u nas stoi. No bo mają wynik, nie? Musimy trzeć ich teraz.
No i go przerzucił.
Aj, kurwa, dobra, minuta 42 bramki, kurde, szkoda.
Nie dam rady.
Coś z tego może jeszcze być.
Ekspert, weteran i master. No za małe rangi to nie są.
No ale zobacz, mamy po 200 punktów każdy z nas przynajmniej, nie? Jadę ja.
Jedź. Tanas po busta.
To jadę. Chyba mogę jechać od razu w piłę, ale chuj.
Bierz to? No.
Nie, nie, nie. Wróciłem już.
No kurwa!
No ci napalasz na piłę.
Uuu, masz tam, o, Tanas swoja, uważaj.
Chyba zajebał mi boosta.
Trzeba to zrobić jeszcze.
Uważaj.
O ja pierdolę, panie.
Nie mam boosta. Jest tam, dobra, wyjeżdżaj, minuta coś, trudno.
No kurde, nie trafiłem. Teraz!
Tanas twoja, na spokojnie.
No nie, zabrali.
Nie, chuj, nie.
Jeszcze raz.
Najgorsze co może być.
Nie, ja pierdolę.
O nie, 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 niepotrzebnie Bolek.
Nie mówiłeś nic. Dobra, Tanas, już teraz wyjeżdżaj, minutę mamy.
Czekaj, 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 bo tu kurwa jest nie za ciekawie.
Dobra, moja.
Luz.
Nie, on bierze to.
Kurwa, zdążył.
O Boże, jeszcze tam się wrzuciła.
I gol.
O, turniej zrobimy.
Właśnie.
Kurwa mać. Dobra.
Się nabiła kurwa na mnie prosto.
Uuu.
Ojeny, od boku ci poszło.
No nabiło się tak chamsko, że chuj.
Pup. Dobra, jadę ja. Może jeszcze to zrobimy. To ciężko. Trzeba było za szybkie akcje. Jest ktoś na drugą?
Zostaw. Odbij się. Aha.
No zabierają, otwierają.
No co za suka? No Jezu, uważaj.
Uważaj, tam zostaj sam.
<coughs> Dobre.
Nice.
Ja pierdolę.
No.
Dobra, chuj.
Już po meczu. Ale petarda poszła. Dobra, może drugie wyjdzie lepiej. Gościu.
Dobra, mam boosta. Dobra.
Pozabierali tam boosty, te wszystkie.
Masz tam podanie.
Wszystkie boosty pozabierali.
A nikogo nie ma.
Cześć, Bolek. Zobaczymy, co zrobi. Kurwa, jak zblokowali we dwóch.
Wszystko, wszystko blokują. Oj, kurwa, nie wyhamowałem.
No we dwóch teraz stoją, to już chuj.
Dobrze latają, skurwysyny.
Mm.
<clears throat> O. Jeszcze gola. Dobra. Lecimy jeszcze jednego, zobaczymy, może drugi lepiej wyjdzie.
Jadę.
GG.
<clears throat> No ale pierwszy mecz, kurde, jak... Nie no, do dupy wyszedł.
No po takiej przerwie, no to...
Mm.
No po takiej przerwie, no to trochę lipa, no ale... Dobra, trudno. No co wy gadacie, że...
Oj chuj, spadłem. No spadłem w tym momencie.
Dawaj, startuj. Kto ma ten?
No, ja startuję.
Tanas ma, dobra.
Ja mam dywizję czwartą.
Kurwa, do piątej spadłem.
Ja mam pierwszą dywizję aż.
Jak spadłem, to spadłem do trzeciej aż.
Ja stary miałem piątą dywizję w tamtej gwieździe już złotej, nie? Ale ostatnio tak zacząłem spadać, że chuj.
Ta srebrna gwiazda kiedy jest? Po tych teraz, nie? Po naszych.
To jest słabe, to są słabsze niż nasze.
Tak, po tych.
Serio?
No tak, tylko że on miał niebieską, dlatego tak spasowało.
Aha, to dziwnie spasowało.
Bo niebieska jest dwa razy, bo ta niebieska jest dwa razy większa od nas.
Dwa niebieska to jest kurwa.
Co, mamy rewanż czy nie?
No co ty, tu nie da się
Nie.
Nie.
rewanżu mieć.
Jedź Tanas. Jak nie?
Czy niekiedy da się trafić? Jadę.
Da się, przecież ile razy miałem.
Kiedy da się trafić? Wiecie?
O.
Nice.
Nice.
Kurwa.
No i chuj, nie. Myślałem, że wyżej poleci.
Ja chciałem wyżej podać, ale... Kurwa, co ja tak sobą?
Nie.
Oj, oj. Czekaj. Oj.
Cool.
<gasps> Jest!
No nie, o jest, nice.
Ale ci już tak nie napierają jak tamci.
No nie, jeszcze nie.
Tutaj dużo się zobaczyli, się bawiliśmy po tej prawej stronie, porażka.
Ale tak fartownie trochę weszło.
To freestyle był.
No trochę tak. Jadę.
Jadę. Znaczy jedź, dobra, jedź. Jadę do prawej.
To nie, że hello guys.
Hello man. Hello man.
Oj, szkoda.
Oni nie wierzę, żebym wiedział, że ich nie ma, ty. Ja myślałem, że sami chciałem zblokować chociaż.
Oj kurwa, ale podanie, nie ma mnie. Uważaj na nas.
O dobra, nie, chuja. Za szybko było.
I chuj, to się odbija i idzie do nas. Jezu.
Dobra, już.
Dobre, dobre, brawo, brawo.
Coś tu jestem w bramie, jakby co widzę. O kurwa, co zgasił ją, ja pierdolę.
Ja to przypadkowo, bo zjeżdżałem w sumie.
Zajebałem mu, uważaj.
Wiem, wiem.
Dobra, przejmuję.
Luz.
Jadź, jadź Krzychu.
Będzie wrzutka. Tak, nie kurwa, nie będzie chyba.
Nie, za słabo.
No kurwa.
<gasps> O Jezus Maria, nigdy nie jestem pewien czy...
No, odbij mi tu, odbij mi tu.
Uważaj, jedź!
Nie chuj. Przeoblobował mi, uważaj na nas.
Dobra, on
Bo nie wiem co nie.
No on sam się kurwa, <laughs> jak on sam się zlobował, kurwa.
nie wie, co ma zrobić z tą piłką.
Czaisz to? Piłkę sobie wypchnął i nie wiedział, co zrobi dalej.
Dobra. Nie, tu musimy wygrać, kurwa, bo przypał trochę.
Mm. No, patrz.
O ja pierdolę.
Nice.
Jak oni nie wiedzą, co oni mają zrobić z tą piłką, tak szczerze powiedziawszy.
Oni się pogubili w chuj. Czy nie wiem, to jest dziwne, raz trafisz takich, raz takich.
Ej, Bulek popusta.
Jadę.
Ale to dlatego, że my spadliśmy chyba.
Ta dała nam teraz troszkę słabszych może.
Ale kurwa, idealnie podanie na niego było, nie?
Mm.
O Boże!
Boże, cię jedzie.
To w poślizg kurwa wpadłem. Oj, co to kurwa się stało?
Nie zdążę.
Aj, ja też nie pusta zostanie, jak bronczek nie trafisz.
Boże, co się kurwa przed chwilą stało?
Ja boosta w ogóle nie miałem.
Jakiś taki lag dziwny był chyba.
No, to piłka.
Nie, ja tak odbiłem piłkę. Nice.
Ja wiedziałem, co ja robię. Ja wiedziałem, że tutaj ktoś będzie. U nas na bramce stał. I czekał. Dobre. Oj, kurwa mać. Cofam po nitro.
Kaj, stój tam, stój tam.
Nie, ja cofam po nitro.
No dobra, dobrze, że tak zrobiłeś jednak.
Oj, kurwa Tanas. Ole fart. Tam był fart.
To jest najgorsze, bo nie wiadomo, czy on podbije to do góry, to puści dołem, nie?
Moja. Ale mi zajebał.
Boże.
Kurwa, albo miał piłę.
2, 1. Dobra, git. Odbij się.
Kurwa mać.
O Boże! Ja pierdolę.
No nie. Jakie ty. No za dobrze to nie grają.
Mówię, oni... O Boże.
Ci, ci, ci. Tylko kurwa, żebyśmy nie przejebali teraz jakiegoś kurwa.
Rozjebał mnie. <clears throat>
O Boże, jaki lag, ty.
Dobra, rozjebałem go, bo i na pustą jechał.
Jakiego laga dostałem, ja pierdolę.
Boże, piłka na drugą leci.
Szkoda. O Boże, wyjebał mi ten jeden od nich.
Nice.
Kurwa mać.
Dobra, spokój.
Zblokowałem skurwysyna trochę.
Oj, próbuję mu zajebać.
Boże.
Zablokował.
Dobra, nice, odbij się.
Nice.
Spokojnie.
Odbij mi się, odbij się. O, dobra, chuj, nie chcę się odbić. Chuj ci w cyce. Macie jeszcze raz.
O Boże, jeszcze ją wypierdolił do góry.
No na środek się. Uwaga, leci to w bramę.
Ja pierdzielę, dobrze, że Tanas był z tyłu, bo ja nie trafiłem.
Kurwa, wybiło mnie na tamtym.
To leci w bramę. O, brawo, Bolek.
Aj. Sorry. Kurwa, boost. Musisz to porobić, no brawo.
Nie. Kurde. No dobra, jest 2-0, także mamy na plus. O. Kurde, jakie podanie to było. <clears throat> Za późno się strzeliłem, że było jakieś podanie.
O kurwa, co zrobiłem? Nie mam je.
Nie mam boosta, nie? Nice, dobrze, ty boosta miałeś.
Nice. Ale Bolek.
Nie zdążysz.
Nie mam boosta, no. No ja nie mam boosta.
Mogłeś mówić, tylko to ja bym pojechał, ale chuj.
Wepchłem go w boosta, ja pierdolę.
Teraz? A, nie ma nikogo. Kurde, szkoda takiego.
Ja po boosta muszę wracać, tak.
<clears throat> Dobra, rozumiem.
A mu zblokowałem, kurwa.
Dobra i...
O Boże, <laughs> ale dostałem
Popchnąć.
Dobra.
bombę, kurwa.
No żebyś szybciej jechał. Oj, kurde, szkoda.
O Boże, ja boosta nie mam, ja pierdolę.
Sorry, Bolek.
Jeszcze tu trzeba jedną bramkę strzelić.
Easy.
No, możliwe to jest. Chuj.
Kurde!
A, tu się wyprowadziłeś za mocno.
Ja, szkoda.
Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. O nie.
A, nie mam je. Ale zajebista piła.
Dziwnie, że ta piłka mnie odbiła.
No kurde, nie trafiłem w to!
Easy. Przegraliśmy. 2-0.
Dobra, jest.
Dawaj jeszcze jeden.
Nice.
Dawaj, jeszcze jeden śmiało możemy zagrać. <clears throat> Dobrze by było, jakbyśmy dwa wygrali, nie?
Fajne malowanie bronczek.
Jeden. Tak, możesz mi oddać.
Ty, może mi odda rangę. Wątpię, choć w to wątpię, bo jak się spada, to później trzeba 3 metę. No, ty kurwo.
Widzę na piątą. Ja mam piątą.
Ja też mam piątą.
Dawaj, szukaj następnego meczu.
Jo.
Nie, ten dobrze wyszedł. Kurde.
To tak same rangi mamy?
Jeszcze muszę trochę pograć, bo znowu w piłki nie trafiam, jak lecę.
Ciekawe.
<clears throat> Że muszę trochę pograć i się podszkolić znowu. Adam w ogóle coś rozegrał ostatnio.
O kurwa, orka.
To przejebane. Nienawidzę tego boiska, kurwa.
Damy
No, no,
Jedź po
radę, ja jadę.
zobaczymy.
busta
Jadę ja.
To jadę.
do nas.
Ja tu będę cisnął, zobaczysz.
Nice. Chuj, ja nie mam busta, wracam.
O jeny. Gol, będzie brama. Brawo.
Nice.
Kurwa, bez busta, nie? Zostaw tam mi to busta, dobra, easy. Nice.
Kurwa, nie siadło. To szło w bramkę w
Czekaj, pojadę tam do nich.
Jak to...
ogóle?
Co się stanie?
O kurwa, myślałem, że nie trafię.
Chuj, trafię.
<clears throat> Zostaw! Aj.
O kurwa.
Uważaj, majster.
Dobrze, brawo.
Kurna.
Spróbuj to wgrać, bronczek. Dobra, no spróbuj, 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 spróbuj szybko.
Nie wszystkimi przerzuciłem.
Kurwa, dobre, tylko trochę dalej, żeby to było. Dobra. W każdym zostawiłeś, trzeba było powalczyć. No, bo tu jest przejebane. A, dobra.
Spokojnie.
<laughs>
Jak na czapkach żeśmy podrzucili.
Kurwa, <laughs> a co? Ja nie wiedziałem, co się stało.
Ja pierdolę, ty bez kitu.
Kurde, nie mam nitra, bo nie wziąłem.
O ja.
Jedź z tym. Brawo.
Ale zajebista wrzuta, ja pier...
Patrz,
Nice.
Ty to ty strzeliłeś?
moja kurwa.
O Boże, ty.
Bo to...
Bo
Jak?
Chłopie, patrz, patrz, patrz mnie, zobacz.
ten bramkarz chyba to podbił.
No ja nie wiem właśnie.
Patrz, patrz, patrz go, patrz.
Ta on to podbił.
Aha, no on to...
Zamiast w piłkę się wkurwiłem w niego. Jedź, Bolek.
Myślałem, że to ty trafiłeś. Druga, nice.
Kurwa.
Patrz, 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 ale wrzucił jebany jeszcze tam.
Trochę krzywo poszło.
Ej? Ale mi się chujowo nabiła. Masz.
Oj, kurde. Ja się...
No bo myślałem, jak już patrzę, jedziesz, to mówię, weźmiesz, nie?
Tak, bo ja się rozpędziłem w piłkę w ostatniej chwili. Kurde, w ostatniej chwili skręciłem.
O kurde, co porobił?
Nice, nice. Jedźcie.
Jedź po busa Setanos.
Ja mam 71, tak więc easy.
No to idź, jedź.
O ja pier... Co mi obrócił?
Moja.
Dobra, idzie górą. O, dobra, okej.
<laughs> Pojechał i go rozkurwił. Ale chyba tak po busta cofnąć.
Zjebałem. Nice.
Dobra, spokojnie.
Ale
Tego wezmę.
Dobra, ja biorę następnego.
przykurwiłem. Dobra.
Dobra, to wezmę tamtego z przodu.
Ja biorę tutaj.
Nice, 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 nice.
Po drugiej stronie.
Wezmę.
Jestem na środku.
Dobra, czekaj, odbij mi się. Ale chuj.
Uważaj, bo on jedzie.
Kurwa.
Nice.
Ale mu zajebałem.
O!
O Boże.
Boże.
Jak na czapę poszedł.
<laughs> Ja pier...
Ja pierdolę, co mnie wygiło. Moja. Ojej.
O Jezus, nie trafię.
To nieźle. <laughs>
Ty nie gadaj.
Nie.
Czemu busta zabombiłem?
Kurwa. Nie mogę trafić teraz.
O kurwa.
I chuj, pusta no.
O nie. Kurde. No dobra, to jest jeszcze do odrobienia. Oni nie są jacyś super mocni, nie? Never lucky. Nigdy.
To nie never lucky. Jadę.
Jedź na nas.
Oh,
Ten tam pierdoli?
Bąka.
I'm sorry, I didn't speak. Sorry if I offended.
To on pierdoli? Sorry, coś tam kurwa.
Nie wiem, że chcę do japy chyba. Bronczek, próbuj.
Nie, ja bez nitra byłem, wiesz?
P, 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 P.
Jezus Maria.
O
Jest!
Nice, brama, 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 brama.
kurwa, ty, brama.
Jaka brama!
Nice, kurwa.
Taka z dupy w sumie, nie chciałem w ogóle uderzać w tą piłkę, nie?
Dobra, tam cicho. Brama.
Ale zawsze jak się nawróci, to taka kurwa mocna leci.
No ci powiem, konkretna bramka teraz siadła, nie?
Konkretny samochód.
Na suczkę.
Jedź, Bolek. Jadę po nitro, Tanas. Albo nie, jedź Tanas po nitro.
Ja tu blisko jest to, więc easy. O kurwa, jaka petarda, ty. Dobrze, nie się zabijało, ty. O, ale poleciał w to.
Dobra, weź to, bierz to szybko, szybko.
Moja?
Za późno wyleciałem.
Myślałem.
O Boże. Tam pode mną przyjechał, ja się
Chuj, ja nie obronię. Zjebałem tu, bokiem byłem.
Boże, podrzucił sam jeszcze.
O Boże, we trzech!
Co zrobiłem, ty? Nabiłem się na was i odbiłem.
Jedź, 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 jedź.
Nie mam boosta.
Ale go ściągnął, jak
No zrobiłem podwójny wyskok i go ściągłem.
Dobra, nie możemy tego oddać teraz.
O kurwa. To się odbiłem od słupka, nie dostałem bramy.
Czekam, to będzie wystawiał chyba.
No i chuj mu wystawił.
Kurwa, wystawił.
Dobra, lekko i teraz zajebist... No.
O kurwa, żebym się wystraszył już, ja pierdolę.
Dobra, odbij się to gdzieś. Jezus.
Chujowo się odbiło. Uważaj.
Nice.
O ja pierdolę. Karambol na A1.
O kurwa, to się mi odbiła dziwnie jebana.
No nie, nie, nie.
Broń to.
Brawo.
Łe.
Pusta, pusta tam jest. Nice, odbij się.
Nie siadło.
Aha.
No kurde.
Nie wierzę, co mi się od... Nie.
Kurwa.
Kurwa.
Mogłem ci mówić, żeby zostawiłem, strzelił to.
No.
Zjebałem.
Daj, bo... Dobra, chuj.
Boże, wyjebał mi.
Oj Boże to.
Co to się stało?
Uważaj. Uważaj. Dobra, nie możemy tego oddać.
To nas...
Kurwa mać. O Boże, <laughs> co się przepychają?
Boże. No. Aha.
Kurwy.
No nie, zablokowałem. Dobra, i to nasisko.
O kurwa mać.
Brawo.
Ja pierdolę, co za męczarnia.
Jak to jeszcze gol będzie?
Że miał boosta.
Dobra, to żeby nie przewiózł tego.
Jest gol!
Leć, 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 leć. Nie.
Nie ma! Ja nie wierzę. Dobra, powiedzmy, że jest ten gol, nie? Dobra. Dwa mecze wygrane, jeden przegrany, no ale cóż, no lepiej tak niż jakbyśmy mieli trzy przegrać, także my wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że zostawicie dużo łapek w górę, dostałem jakąś papugę, także trzymajcie się, na razie, cześć!
Ja bo... Buta.
Cześć.
Cześć.